Ale tuż. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że po raz kolejny możemy razem świętować Międzynarodowy Dzień Teatru. Stara szczurzyca teatralna Emma twierdzi, że teatr jest najważniejszą rzeczą na świecie, gdyż tam pokazuje się ludziom, jakimi mogliby być, jakimi pragnęliby być, choć nie mają na to odwagi i jakimi są. Nie bez przyczyny cytuję Lato Muminków. Szczurzyca Emma wie, co mówi. W imieniu Gdańszczanek i Gdańszczan dziękuję Wam, ludziom teatru, że pokazujecie nam, jacy jesteśmy, ale i jakimi moglibyśmy być, gdyby tylko wystarczyło nam odwagi. Życzę Wam pomyślności, choć czasy jawią się trudne i biedne, i niech niesie Was publiczność. A na koniec, nie wiem czy wiecie, to kolejne nawiązanie do Muminków, że realizujemy w Gdańsku z coraz większym rozmachem program Edukacja do Kultury, żeby kolejne pokolenia wychowywać dla teatru, który jest najważniejszą rzeczą na świecie. Z najlepszymi życzeniami. Już tak od razu? Dobrze. Nie będzie tuszu żadnego? Dobrze. Tusz. Nagrodę Teatralną Miasta Gdańska za rok 2022 otrzymuje Marcin Zawicki za scenografię do spektaklu Zmień się w reżyserii Edyty Janusz-Erlich w Miejskim Teatrze Miniatura.
Dzień dobry. Jestem bardzo zaskoczony, bo z teatrem mnie niewiele rzeczywiście łączyło do tej pory, w zasadzie prawie, prawie nic, także nie jestem jakoś specjalnie przygotowany.
Bardzo dziękuję kapitule przede wszystkim. Dziękuję dyrektorowi Michałowi Derlace za zaproszenie do współpracy i zaufanie, że osoba, która jeszcze nie miała doświadczenia scenograficznego, może zrobić coś fajnego. Agnieszce Kochanowskiej tutaj obecnej za ten świetny tekst, który pozwolił na zrobienie tego spektaklu. Edycie Janusz Erlich za reżyserię. I chyba to tyle. Dziękuję.
Prosimy o zostanie na scenie. Kolejna koperta, proszę, pani prezydent.
Nagrodę Teatralną Miasta Gdańska za rok 2022 otrzymuje Katarzyna Szyngiera za reżyserię spektaklu 1989, kooprodukcja Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie i Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za ten piękny dyplom, ale przede wszystkim chciałam podziękować miastu Gdańsk i województwu pomorskiemu za wsparcie naszego spektaklu, który nigdy by bez Państwa wsparcia nie powstał, ze względu na trudną sytuację w naszym krakowskim teatrze. Dziękuję bardzo Agacie Grendzie i Krzysztofowi Głuchowskiemu za zaufanie, za to, że pozwoliliście zrealizować ten spektakl i że wspólnie go zrealizowaliśmy tak naprawdę, że wspieraliście nas, twórców, na każdym etapie, również twórczo. Dziękuję wspaniałej ekipie naszego musicalu, której tu nie ma, ale z którą teraz dużo jeździmy i jest to naprawdę grupa niezwykłych ludzi, którzy właśnie absolutnie przyczynili się do tego sukcesu w 100%. Była to bardzo, bardzo zespołowa praca, więc w jakimś sensie czuję, że tę nagrodę odbieram za nas wszystkich. Mówi się, że nasz musical jest opowieścią o rewolucjonistach, o ludziach, którzy wierzą, że można zmienić rzeczywistość. I mam nadzieję, że ta energia i ta wiara z tego spektaklu idzie dalej i że to jest właśnie ta opowieść o odwadze, o której mówiła pani prezydent, czego nam wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.
Nagrodę Teatralną Miasta Gdańska za rok 2022 otrzymuje profesor doktor habilitowany Leszek Skra za rolę męską w spektaklu operowym Król Roger w reżyserii Romualda Wiczy-Pokojskiego w Operze Bałtyckiej w Gdańsku.
Dzień dobry Państwu. W zasadzie powinienem coś zaśpiewać, bo tym się zawodowo zajmuję. Mówcą nie jestem, także powiem krótko. Dziękuję kapitule, która zauważyła dziś mój skromny udział w tym dziele, ale przede wszystkim chcę podziękować Romualdowi Wicza-Pokojskiemu za to, że zaufał mi. Dziękuję bardzo.
To już ostatnia koperta.
Nagroda specjalna, to jest to dzieło sztuki, dla koprodukcji Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie i Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego 1989 w reżyserii Katarzyny Szyngier.
Szanowni Państwo, autorem dzieła sztuki wręczonego w charakterze nagrody teatralnej Miasta Gdańska dla najlepszego przedstawienia 2022 roku jest pan Ryszard Kaja.
Chodź tutaj, bo tak zawsze ze sprawą. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję i jestem zdenerwowana. Większość rzeczy, które mi wyszła w moim zawodowym życiu, zrobiłam dlatego, że mi nikt nie powiedział, że nie można. I dokładnie tak samo było tutaj, bo jak teraz patrzę na nasz musical, jak sobie pomyślę, ile rzeczy mogło nie wyjść <laughs> już po premierze i jak bardzo mogło nam się to nie udać i to, że kolega z Poznania pracujący w Krakowie, z Poznania pracujący w Krakowie i ja z Poznania od roku w Gdańsku robimy musical o bohaterach tego miejsca. Znaczy,
Poznań jest w połowie drogi.
to właśnie, no dla mnie to jest coś, co ta moja wiara, entuzjazm i to zapalenie się spowodowało, że i Państwo, i za to jestem i Pani Prezydent, i Panu Marszałkowi strasznie wdzięczna, Uwierzyli i wdzięczna Krzysztofowi, że ten telefon do mnie wykonał, czy w tej koprodukcji nie wejdziemy. Cieszę się, że mamy taki spektakl w Gdańsku i w Krakowie i w całej Polsce i chcemy tę dobrą nowinę o tym, że dość ciemności już nieść w świat dalej. Bardzo dziękujemy.
Ja oczywiście się do tego dołączam. Dziękuję wszystkim twórcom, dziękujemy wspólnie wszystkim twórcom, o których już wspominała Kasia Szyngiera. To jest niesamowite, że rzeczywiście teraz jeździmy po całej Polsce z musicalem i wszędzie spotykamy się z czymś no, nieprawdopodobnym, to znaczy z tak żywiołowym odbiorem. Widocznie coś takiego jednak było potrzebne, coś, co daje ludziom nadzieję. Ja tylko chcę się dołączyć do tych podziękowań tutaj lokalnie. Wyobraźcie sobie Państwo bankiet, uroczysty bankiet po premierze krakowskiej 2 grudnia, gdzie dyrektor Teatru Słowackiego, czyli Teatru w Krakowie, dziękuję przede wszystkim prezydentce miasta Gdańska oraz marszałkowi województwa pomorskiego. I koniec. <laughs> Dziękuję Wam jeszcze raz, kochani, bez Was by to nie powstało. Dość ciemności już, niech się Polska obudzi.
Dziękujemy też oczywiście Kasi, która tutaj jest za nami. Ty jesteś jedyna z Gdańska i może to nas uratowało.
A teraz...
Proszę Państwa, to jest ta chwila dla fotoreporterów. Zapraszamy wszystkich laureatów do zdjęcia.
No to ja zabiorę.
Możemy Państwa prosić troszeczkę, żeby Państwa lewo.